Siadam przy stole komunistycznym. Proszę bardzo, widoczki super. Idą ludzie, proszę bardzo. Wieża zegarowa, na którą można wejść, ale ja już padam. czterdzieści chyba w słońcu, więc ja już nie mam siły. <laughs> Chyba muszę wrócić do hotelu, odpocząć trochę z tego upału. No i meczet. I fajnie, w kółko to samo, bo kręcę się po dwa, po trzy kilometry z każdej strony placu, bo w zasadzie dalej już nic nie ma. Tyle, że lotnisko chyba tylko. Powiem tak, jestem pod Pałacem Kultury w Tiranie yy, i odpoczywam chwilę przy stole takim dużym. Do hotelu mam jakieś dwa kilometry. Jest czterdzieści stopni. W budowie są tutaj fajne budynki, miszmasz, w ogóle nie wiadomo, o co chodzi w tych budynkach. W sumie byłam na sałatce greckiej, tutaj właśnie tureckie, greckie i tak dalej, różne rzeczy. Sałatkę grecką lubię, więc byłam na sałatce greckiej, byłam na pizzy, byłam na, dwa razy na burkach, które najbardziej lubię, ale wiem, że są kaloryczne i tuczące, ale ze szpinaczem. <laughs> I tak, powiem Wam tak, że myślę, że warto do Tirany przyjechać tak maks dwa dni. Tutaj dłużej to nie wiem, czy ktoś by miał co robić. W takim upale to już w ogóle lepiej pojechać nad morze. Może jutro się wybiorę, ale ja się i tak nie kąpię, więc tyle co tam sobie zwiedzić miasto ewentualnie. Co tam jeszcze, jakie rady? Na pewno nagram Wam ceny w sklepach. Ceny w sklepach są wyższe niż w Polsce, moim zdaniem. Nie jest tanio. Myślałam, że jest taniej, chyba Budapeszt jest tańszy, ale nie jest drogo, tak no, bo w zasadzie zbliżone są ceny. Ogólnie miasto komunistyczne jak Podgorica. Co tam jeszcze?
Islam panuje i y, tutaj wszyscy są chyba traktowani jak złodzieje. Nie, nie żebym narzekała, ale y, na każdym kroku y, chcę kupić magnes, no to oglądają się tak jakbym, y, nie wiem, miała coś ukraść. Y, I powiem Wam tak szczerze, że e, po islamskich krajach przeważnie jeździłam, e, miałam zapewnione jedzenie w hotelu. Tym razem żywię się na ulicy, nie w hotelu i zauważyłam, jak bardzo brudno jest podawane jedzenie. Byłam w takiej wcale nie, niezłej restauracji. Chciałam sobie coś zamówić, no i zamówiłam. To już nieważne co, coś do jedzenia, takiego lekkiego. I pani podawała na talerzu, po czym przed podaniem, nałożeniem tego jedzenia powycierała brudną szmatą talerz. No więc od razu e, po prostu wstałam i zwróciłam pani uwagę i wyszłam. A ja tego jeść nie będę, obrzydziło <laughs> mnie strasznie i e, wiecie, że e, nie wiadomo, e, czy w takich e, restauracjach, e, nawet dobrych, wszystko jest sterylne i tak <laughs> dalej, higieniczne, tego nie wiem, no ale ja nie wymagam nie wiadomo czego, z tym, że no, talerz wycierać ścierą brudną, taką do stołu, gdzie ona była brudna bardzo, a w ogóle talerz wycierać, no to nie wiem, czy ktoś by miał apetyt to zjeść. I dobra, dam sobie szansę, jestem w trzeciej restauracji, za trzecim razem to widziałam, w pierwszej i w drugiej tego nie widziałam. Jed-, wszystkie trzy restauracje jednakowe, jednakowy standard, w trzeciej nie pasowało mi, no i tak jakoś głupio wyszło. I no na pewno jutro, pojutrze będę jeszcze w innych restauracjach, no ale to nie jest komfortowo, kiedy ja się muszę patrzeć na ręce pracowników, czy na czystym talerzu mi podają, czy czysto jest, czy w ogóle zmywany był talerz w zmywarce, czy nie wiem, wyparzony, chyba nie. Poza tym e, e, zamówiłam tam pizzę i nie mogłam zjeść na miejscu i mówię, to może zapakowaną wezmę ze sobą, no bo to w sumie pół było i e, a pan z łapami mi za tą pizzę jeszcze nie zdążył <laughs> wsadzić palca, to szybko złapałam i poprosiłam na wynos torebkę i sama sobie spakowałam, więc w tej dobrej restauracji, także w sumie w dwóch takie zajścia były i tak kupowałam też sok, ten, te świeże soki tutaj kupuję.
Nie wiem, czy jest czysto, czy nie, ale na razie nie mam sensacji żołądkowych, więc tylko no, widzę, że tutaj raczej nikt o higienę nie dba i też się trochę odechciewa. No to myślę, że taki muzułmański kraj, Egipt, Turcja, Tunezja, Maroko, w nich byłam i jest dokładnie podobnie. Ogólnie nie wiem, czy Albańczycy lubią Polaków, chyba nie. Moim zdaniem nie lubią i nie wiem, tak, czy ja mam po prostu takie zdanie, ale tak mi się wydaje. Co jeszcze bym powiedziała? No, ludzie tutaj, ci Albańczycy dosiadają się. Nie wiem, jakie mają zamiary, nie znam tutaj jakby ich zamiarów, po co się dosiadają. Tutaj siedzę na przykład drugi raz w ciągu dnia, może nie w tym miejscu, ale tutaj koło tego Pałacu Kultury z drugiej strony i zawsze ten sam pan się dosiada. Nie wiem, nie wiem <laughs> o co chodzi. Czy dobre lody?
Pyszne. Miód, malina.
No nie malina, bo ja sobie wzięłam truskawkowe i czuć jakby rybne były.
A ja wanilię i truskawkę.
Ale też takie rybne trochę?
Tak.
To pani mogła nabierać może to, tą samą łyżką, co, co ryby. Tam są soki świeże, lo, lody.
Ale bardzo się smakuje.
No, takie rybne trochę. Soczek ze świeżej marchewki. Buraczki. Pani mi robi sok. Taki świeży, napije się.
Ice?
No.
Nie.
Tym niebieskim autobusem można dojechać do kolejki linowej. A dzisiaj mi się nie chce. Tam można na wzgórze dojechać. Usiądę sobie na takiej komunistycznej ławeczce z przegródką. Ja sobie wezmę Pepsi z butelki i dobra rada, nie kupujcie żadnych puszek, nie pijcie z puszek żadnych w Albanii, bo wszystkie puszki są brudne. Tylko z butelek zakręcanych korkiem. Coca-Cola z flagą Albanii.
Ja wiele razy byłam na świecie, nagrywałam naprawdę w wielu y, krajach. E, I pierwszy raz w Albanii się spotkałam, że e, gdzie bym nie podeszła z kamerą, e, wygląda, jakbym się czaiła i wszyscy wyskakują, jakbym była jakimś złodziejem. Ja się tak tutaj czuję. Przed chwileczką nagrywałam e, jakieś tam magnesy i się schylałam i pan wybiegł szybko złapać złodzieja. <laughs> A, a ja tylko e, nagrywałam. No i tak. Także tutaj ja już nie podchodzę nagrywać, bo tutaj pan wyskoczy zaraz, że tu ktoś coś kradnie. Nic nie można podejść bliżej, bo i cały czas pytają się, skąd jesteśmy. Chyba Polaków to nie lubią. Tak. Nagłośnienie z meczetu, czyli salat. Z meczetu tego centralnego na placu Skanderbega, do którego idę. Także czuję się tutaj trochę źle traktowana. Naprawdę w Czarnogórze ten sam klimat, takie praktycznie to samo miasto. W sensie takim i Bałkany, i w ogóle bar. Bar jest bardzo podobny do Tirany. Wręcz bym powiedziała, że jestem znowu w barze, a niestety traktują tak e, średnio. Zmieniają się światła i przechodzimy. Te niebieskie busiki jadą do tej kolejki linowej, to już mówiłam, i można było porcelan pojechać.